System monitoringu wizyjnego gminy Andrychów liczy obecnie ponad siedemdziesiąt kamer. Staramy się, aby był to system aktywny. Do, do czego zmierzam? Chodzi o to, aby operatorzy, którzy pracują, a jest obecnie trzech, w aktywny sposób wychwytali, wychwytywali osoby, które popełniają czyny zabronione, mam na myśli tutaj przestępstwa i wykroczenia. W ostatnim okresie czasu takich zdarzeń przy pracy operatorów monitoringu zostało wychwyconych dosyć dużo. Przykładem ostatniego zdarzenia, które doprowadziło do ujęcia sprawcy kradzieży roweru, jest wychwycenie przez operatorów monitoringu zapisu przejazdu sprawcy kradzieży roweru, który został uwidoczniony na kamerach zlokalizowanych na ulicy Krakowskiej. Do czego zmierzam, jeśli chodzi o pracę operatorów monitoringu? Przede wszystkim chodzi o to, że to nie jest tylko sama obserwacja aktywna tego obrazu. To jest praca monotonna, żmudna, która ma na celu analizowanie obrazów już zapisanych na podstawie szczątkowych informacji, jakie otrzymują operatorzy od świadków zdarzeń. Tak też to było w tym przypadku kradzieży roweru, gdzie szczątkowe informacje odnośnie lokalizacji kradzieży roweru oraz danych technicznych tego roweru doprowadziły do ujawnienia sprawcy. Jeśli chodzi o inne kwestie, które zostały wychwycone w ostatnim okresie czasu, to powiem tak, od najdrobniejszych spraw związanych chociażby ze spożywaniem alkoholu czy zakłócaniem porządku publicznego, co jest to dla nas mieszkańców dużą uciążliwością, sprawy związane z przestępstwami chociażby narkotykowymi, które doprowadziły bezpośrednio do ujęcia sprawców handlu narkotykami na ulicy Legionów. To aktywna działalność operatorów doprowadziła do tego, że analiza obrazu, który był zarejestrowany, doprowadził do ujawnienia tego procederu. Sytuacji, które także odnotowaliśmy i doprowadziły do ujawnienia sprawców oszustw na osoby starsze, to przykładowo wykorzystanie monitoringu, który znajduje się w naszych autobusach, w naszej komunikacji. Dzięki temu monitoringowi, do którego też my jako Straż Miejska mamy dostęp, operatorzy ujawnili numery rejestracyjne pojazdu, który parkował w obrębie nieruchomości, do której doszło do przestępstwa. Także szereg działań związanych z monitoringiem doprowadza do efektywnego ujęcia sprawców wykroczeń. Aktualnie planujemy rozbudowę monitoringu i praktycznie co roku w budżecie przeznaczone są środki na rozbudowę takiego monitoringu. Obecnie w tym roku zostały, została umiejscowiona dodatkowa kamera na łączniku pomiędzy ulicą Włókniarzy a Lenartowicza, czyli praktycznie centrum osiedla, gdzie przemieszcza się duża liczba osób i dzieci do przedszkola i, i, i do szkoły. A jeśli chodzi o rozbudowę tutaj pańskiej, Pańskiej Góry, mamy na myśli tutaj wieżę widokową, to tak, faktycznie w tym roku zostanie uruchomiona i z moich nieoficjalnych informacji wynika, że wieża widokowa już po piętnastego września będzie dostępna dla wszystkich mieszkańców. Oczywiście wieża widokowa będzie monitorowana. Obecnie prace techniczne pozwalają tam na zamontowanie trzech kamer i czwartej tak zwanej kamery webowskiej, która będzie pokazywała krajobraz z całej wieży widokowej. Cały obraz będzie przekazywany tutaj do operatorów monitoringu, także dwadzieścia cztery godziny na dobę obraz będzie rejestrowany i analizowany przez naszych operatorów. Końcówka sierpnia to okres, gdzie dzielnicowi Straży Miejskiej podejmują działania związane z infrastrukturą drogową w obrębie szkół, czyli sprawdzamy prawidłowość oznakowania, czy czasem infrastruktura, mam na myśli tutaj barierki zabezpieczające przed wejściem na jezdnię naszych małolatów, są odpowiednio oznakowane, zreperowane, tak żeby to bezpieczeństwo w obrębie szkół było na wysokim poziomie. Od pierwszego września ruszamy z tak zwanymi patrolami statystycznymi, statycznymi bezpośrednio przy obiektach szkolnych. Tu przede wszystkim będziemy prowadzić naukę i przyzwyczajanie uczniów klas pierwszych do przechodzenia w obrębie pasa drogowego, czyli jak zachować się, żeby bezpiecznie przejść z jednej strony ulicy na drugą.